Nie, nie, nie.
Nic nie zrobię złego, obiecuję, że nawet się nie odezwę.
Ale to, ale to nie o to chodzi. No.
A ja, bo pani chciała wejść ogólnie na spotkanie e, z prezesem Jarosławem Kaczyńskim, tak?
Tak.
I jaki jest problem?
Nie zgłosiłam się po prostu wcześniej.
A jest pani mieszkanką Katowic?
Tak, ja tutaj mieszkam w Gwie, dokładnie naprzeciwko.
I nie może pani wejść na spotkanie.
No nie chcę pan wpuścić. Ja chciałabym po prostu wejść i posłuchać pana prezesa Kaczyńskiego.
Jest taka możliwość, żeby posłuchać e, pana prezesa Jarosława?
Ja na przykład byłam na spotkaniu z panem Jakim, byłam na spotkaniu z panem...
Tak, tak jak wspominałem, jak Państwo są na liście, bądź ktoś potwierdza, to oczywiście Państwa wpuszczamy.
A jakby się pan przedstawił?
Dawid Kamiński.
Dawid Kamiński pan jest?
Radny, radny miasta Katowice.
Radny miasta Katowice. Ra, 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 radny PiSu.
Brawo, prezes stanął męża.
Tak, zgadza się.
Dobrze, dzień dobry. Czyli...
Jedną, jedną rzecz pan powiem. To nie jest spotkanie otwarte i nie jest to spotkanie dla obywateli, a obywatel liczy się tu najmniej. Do widzenia.
A jak jest pan radny, to mam może już przy okazji wykorzystam to, ten moment. Zadam panu kilka pytań odnośnie Rady, rad, rad, Rady, Rady, Rady Miasta Katowice.
Hmm. Jedno wielkie kłamstwo, jedna wielka ściema.
Proszę mi powiedzieć, swego czasu y, miasto Katowice segregowało mieszkańców na zaszczepionych i niezaszczepionych. Pan popierał takie działanie?
Nie, naprawdę, no proszę być poważnym i takich pytań mi dzisiaj nie zadawać, bo to no, nie, niepoważne pytanie o segregację.
Ale dlaczego niepoważne pytanie? Dlaczego niepoważne pytanie?
Niepoważne pytania o segregacji szczepień. No pro, proszę, naprawdę. Wiem, że pan szuka prowokacji, ale to nie, nie w tym miejscu.
Nie, nie, nie szukam, absolutnie nie szukam prowokacji. Nie wiedziałem, że pan jest radnym. Dowiedziałem się dzisiaj, że jest pan radnym. No to przy okazji...
Ja chętnie się umówię, ale na spokojnie, na rozmowę, w normalnych warunkach, a nie akurat teraz.
No to poproszę numer telefonu. No, słucham.
No ale ja nie będę publicznie mówił, żeby każdy ten numer słuchał. No dobrze, proszę.
A to nie jest publiczny numer radny. No to, no to dobrze, no to nie, nie opublikuję tego numeru. Może mi pan zaufać.
Nie dawaj numeru, chodź już na dół.
Dobra, idziemy. Tak, wszyscy już są?
Tak, wszyscy zeszli z
Da mi pan ten numer?
Znajdzie mnie pan na social mediach. Dawid Kamiński. Proszę się odezwać i porozmawiać.
Wyjeżdżają wozy z prezesem Kaczyńskim na pokładzie.